A więc cześć, witajcie, z tej strony Ananasek, witam was w kolejnym odcinku Pogromcy Mitów do Farming Simulator dziewiętnaście. Jeśli chcecie oczywiście więcej odcinków z Pogromcy Mitów, piszcie kolejne mity w komentarzach. A dzisiaj zaczynamy oczywiście od mitu od Seba. Zakładam, że to jest Sebastian, tak więc y, on mówi, że gąsienice w kombajnie New Holland C R dziewięćdziesiąt trzęsą się podczas wysypywania. Tak więc kupujemy sobie oczywiście kombajn C R dziewięćdziesiąt, czyli chodzi oczywiście o kombajn C R dziesięć dziewięćdziesiąt. Kupujemy sobie oczywiście ten kombajnik, następnie kupimy do niego headerek. E, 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 gdzie są headery, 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 headery? Bierzemy do niego headerek. Cyk, kupujemy do niego header. Dobra, mamy header. Następnie wskakujemy do niego. W sumie jeszcze sobie ustawię czas na jakiś bardziej... O, cyk. Elegancko mamy teraz ładny dzień. I lecimy na to pole i zobaczymy, czy się faktycznie trzęsą. Oczywiście jeszcze będę musiał kupić, kurczę, jakąś przyczepę. Choć w sumie możemy wysypać na pole, bo nie jest napisane, że na przyczepę jak wysypujemy. Po prostu mają się trzęść gąsienice. Dobrze, tak więc jesteśmy już na polu. Odczepiamy sobie elegancko header, podczepiam, rozkładamy kombajn, podczepiamy header, cyk i składamy header. I możemy już ruszać. To pole jest, o ile się nie mylę, kupione przeze mnie. Eee, jak to się robi? O tak. Najpierw zapalić silnik, dobra. Silnik, dobra, kombajn włączony. I zbierzemy tak troszeczkę elegancko. Tak nie wiem, na przykład z trzy procent i zobaczymy, jak to będzie działać. O, przybliżę sobie elegancko tutaj. Mamy dwa... Tak do trzech procent. O, dobra, mamy trzy procent. Rozkładamy rurę. Teraz jak się go wysypywało na padzie? O, bierzemy tak, tak. Wyładuj tutaj. No, gąsienice się nie trzęsą niestety. Tak więc jak widzimy, gąsienice stoją bez ruchu. Zbierzemy sobie jeszcze troszkę. Jak widzieliście, no wysypałem te trzy procent i... i się nic nie stało. Nie poruszały się gąsienice, tak więc mit obalony, ale sprawdźmy go jeszcze raz. Zatrzymujemy się, cyk. Wyładuj. Wysypuje się, a gąsienice się nie ruszają. Tak więc no, gąsienice się nie ruszają, tak więc ten mit oczywiście jest obalony i przechodzimy oczywiście do następnego. Gdy jest widoczny cień maszyny, to w tej mas- maszynie nas nie widać. Yy, kurczę, jakby to sprawdzić? Cień maszyny, cień maszyny. Jest taka godzina. Yy, ustawmy sobie na przykład piętnasta. Yy, <laughs> no nie widać nas. <laughs> Czekajcie, ustawmy sobie na przykład godzinę ósmą.
Yy, no, mit potwierdzony, bo no bo <laughs> jakby nas miało być tutaj widać tak naprawdę. A czekajcie, zobaczmy, czy widać po prostu nasz cień. Z żadnej strony, tak więc no... Naszego cienia po prostu nie widać, no, naprawdę. Tak więc mit został potwierdzony, czy to w kombajnie, czy to... Właśnie o to chodziło, że jak widać cień po prostu, czyli jak była dwunasta, to nie widać w ogóle cienia. A jak teraz jest ósma, to widać cień kombajna, kombajnu, a naszego cienia nie widać, jak widać. <laughs> Nie widać, jak widać. Tak więc tak to się prezentuje. No i cóż, tak więc mit potwierdzony oczywiście. Naszego cienia nie widać. I kolejny mit to świnie śpią z otwartymi oczami od Pawła Kalinowskiego. Zapomniałem, że poprzedni mit był od Kajetana Mikus, tak więc pozdrawiam również. Piszcie mity w komentarzach. Tak więc sprawdzimy, czy nasze świnki śpią z, z otwartymi oczami. Ale wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że tak. Tak więc mamy tutaj świnie. Zaraz sobie je uśpimy. <laughs> Dajemy na przykład o dwudziesta druga. Teraz powinny iść spać.
Two hours later.
Dobra, wreszcie jakaś świnka poszła spać. Wreszcie udało się, dobra. Tak więc podlatujemy tam, zobaczymy, czy ona faktycznie ma otwarte. Świnie śpią z otwartymi. Dobra, zobaczymy, czy ma otwarte oczy. I jak widać, kurde, <laughs> w dół. Nie to. I jak widać, mit został oczywiście potwierdzony, no bo otwarte oczy. Tak więc mit został potwierdzony, przechodzimy do następnego, mianowicie jest on od, Jezus, tego nikogo nie potrafię przeczytać, jakieś W L K M T Z osiemdziesiąt dwa G R U Ursus trzysta trzydzieści. No, taki nick. <laughs> Czy waga ciągnika, tak więc bądź co bądź pozdrawiam autora tego mitu. I tak, czy waga ciągnika z odczepionym turem jest równa wadze takiego samego ciągnika z podłączonym turem? Yy, czyli oczywiście musimy kupić, musimy, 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 musimy kupić wagę. O ile ją mam tutaj. Pytanie, czy ja mam tą wagę tutaj. O. Powinienem mieć, teraz tak, ona powinna być w tutaj, różne. Jest, dobra, mamy wagę. Kurde, zrobię sobie najlepiej G S. Autor tego mitu pisze, że tur nic nie waży. Zaraz sobie to sprawdzimy. Weźmiemy oczywiście mojego ulubionego, ulubionego, ulubionego ciągnika do tura, czyli John Deere sześć R. Kup. I bierzemy do niego oczywiście specjalny tur, czyli ten, cyk. Bierzemy, kup, ok. I wskakujemy do niego i jedziemy na wagę. Dobra, tak więc był lekki fail, ponieważ zapomniałem do poprzedniego ciągnika zamontować ładowacza czołowego. Tutaj mamy jedną wagę i tam chyba kupiłem drugą, ale dobra, mniejsza, wjedziemy sobie na tą. Z opryskiwaczem był problem, ale z ciągniczkiem oczywiście nie ma problemu. Tak więc z turem waży, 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 waży dziewięć trzy siedem siedem, dziewięć trzy siedem siedem, dobra. Odczepiamy.
A, tak, dobra. dziewięć trzy siedem siedem. Mit potwierdzony. Tak, taka sama waga dosłownie. Zdziwiłem się. A czekajcie, zobaczę, zostawimy samego tura. Czy będzie coś ważył? pięćset czterdzieści. Czekajcie. What the fuck? Albo jak był podniesiony, to... No chodź tu, stój. O, dobra. dziewięć trzy siedem siedem było. A teraz jak go podniosę na przykład? I co jest nie tak? Czekajcie, jak wjechałem wtedy z podniesionym, jak wjechałem z opuszczonym, to... What the fuck? dziewięć dziewięć jeden siedem. Dobra, e, mit został obalony, ponieważ jak widać druga próba pokazała, że jednak tur coś waży. Nie wiem, o co chodzi, ale to było dziwne. Wcześniej nic nie ważył, a teraz nagle coś waży? A czekajcie, opuszczę go sobie jeszcze. Dziwne. <laughs> Napiszcie w komentarzu, o co chodzi, bo ja nie do końca rozumiem. Ale dobra. Tak więc <laughs> przejdźmy do kolejnego mitu w tym odcinku, mita. W tym odcinku, a zarazem ostatniego, a mianowicie jest on od Dixon T V. Jak utopisz New Holland T osiem, a potem ustawisz mu gąsienicę w sklepie, to stanie się przeźroczysty. Można przez niego przechodzić i tak dalej. Czyli rozumiem, że można również przez niego przejeżdżać. New Holland T osiem, T dziewięć, T osiem, bez gąsienic oczywiście. I jedziemy sobie go utopić. Zresetujemy i ustawimy mu gąsienicę. Zobaczymy, co się stanie. Jestem ciekaw, czy to prawda, naprawdę. Zaskakujące. Tak więc skakujemy do wody. I utopiony. Teraz pora go zresetować. Chodź tu. Resetuj. Ustawiamy mu teraz gąsienicę. Jestem ciekaw, o co z tym chodzi, że, że trzeba go utopić, żeby był nie... Dziwne. Sprawdzimy go jeszcze teraz. Jak będzie teraz naprawdę prze, przenik-, e, jak to się nazywa? Niewidzialny, to sprawdzimy jeszcze, czy zwykła wersja na gąsienicach jest też niewidzialna. Bo jak tak, to bekowa opcja ustaw. Bekowe, gąsienicowy układ. Można przez niego... Chwila, chwila, można przez niego przechodzić i tak dalej. Zaraz sprawdzimy, czy można przez niego przejść. Ciekawe. Czekajcie, włączę sobie latanie. O. Nie. Co jest? No, utopiłem go oraz...
Czy utopisz New Holland T osiem? Utopiłem go w sklepie. Potem ustawisz mu gąś... gąsienicę. Ustawiłem mu gąsienicę w sklepie. No nie jest przenikalny. Zostanie się przeźroczysty. Można przez niego przechodzić i tak dalej. Nie wiem, o co chodzi. Utopiłem go, następnie zrobiłem tak, jak kazali. Jak widać, no, był utopiony, potem zresetowałem go. A poczekajcie, zróbmy to jeszcze w inny sposób. Czyli weźmiemy sobie go, kupimy. Utopimy go. E, chwilę, jeszcze muszę go najpierw posiadane. Dobra, tego... I teraz tak, zrobimy tak, tego utopimy i kupimy drugiego, z tym, że na gąsienicach. I zobaczymy, <laughs> może to w ten sposób działa, nie wiem. Tak więc tego utopimy, a kupimy drugiego na gąsienicach. Bekowe. Ale dziwne. Tak więc cyk, wjechaliśmy nim, został utopiony ewidentnie. A teraz trzeba nim ustawić... Chyba że trzeba go wyciągnąć z tej wody i ustawić w sklepie gąsienic. Nie wiem, piszcie w komentarzach, ale nie, nie pisali, że... A, goddammit, czekajcie, kupię teraz po prostu drugiego. Kupię drugiego z gąsienicami. Bez żadnych tutaj bajerów. Gąsienice. Cyk. Aha, czyli trzeba było go po prostu wyciągnąć. A, A ja nie mam linki tutaj nawet. Chyba że mam. Chyba że mam linkę, no to zaraz to sprawdzimy, jeśli mam linkę. Różne. E, nie mam linki na tym zapisie niestety. Tak więc możemy to sprawdzić w następnym odcinku. Jeśli to ma tak działać, bo tak myślę, że to raczej by było najprawdopodobniej to miałoby tak działać. No cóż. Tak więc piszcie kolejne mity, jeśli chcecie więcej odcinków, zostawiajcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie, aby nic ciekawego was nie przegapiło. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!